Oczywiście bezpieczeństwo młodzieży w internecie jest kwestią absolutnie ekosystemową i tutaj zaangażowane jest bardzo dużo podmiotów. Naturalnie my jako dostawcy aplikacji, platformy społecznościowe, Facebook, Instagram, Messenger, ale to jest też szereg innych aplikacji, z których korzystają młodzi. To są aplikacje e-commerce'owe, aplikacje streamingowe, gamingowe, bardzo dużo różnych typów podmiotów. Poza tym oczywiście są też dostawcy chociażby systemu operacyjnego, na których działają smartfony, no i oczywiście są też rodzice, regulatorzy, państwo, tak? I my tutaj widzimy bardzo dużą przestrzeń na to, żeby oczywiście z naszej strony, dając odpowiednie narzędzia kontroli rodzicielskiej i zapewniając te pozytywne doświadczenia młodzieży na naszych platformach, na przykład poprzez konta nastolatków na Instagramie, które również niedługo będą rozszerzone na Facebooka i Messengera, zapewniać bezpieczeństwo i właśnie to pozytywne doświadczenie, ale z drugiej strony dawać właśnie narzędzia rodzicom, aby to oni wchodzili w dialog z dziećmi, aby to oni sterowali tym doświadczeniem dziecka w internecie, w przestrzeni cyfrowej i również podejmowali krytyczne decyzje co do tego, z jakich na przykład aplikacji dziecko powinno korzystać.
Więc po pierwsze, świat zakazów nigdzie się nie sprawdził, w związku z tym trzeba iść w innym kierunku, a czy edukować, uświadamiać nasze dzieci, młodych ludzi, mówię nasze, bo te dzieci są nie tylko rodziców, ale jakby całego społeczeństwa polskiego, no po to, żeby nie korzystały z treści albo korzystały w świadomy sposób z treści, no, które dla nich są nieodpowiednie, bo nie da się, tak jak powiedziałem wcześniej, obejść wszystkich zakazów, każdy potrafi znaleźć obejście, nawet blokad, a więc przede wszystkim edukacja. Tak jak my, dzieci dziesięcioletnie poruszają się na drogach publicznych, muszą świadomie chodzą na przejście dla pieszych, korzystają ze środków komunikacji publicznej, tak samo muszą świadomie korzystać ze środków komunikacji elektronicznej, bo to nie tylko internet, ale także media społecznościowe. Więc z jednej strony główny nacisk postawił na edukację, a dopiero w drugiej kolejności na ustanawianie zakazów ustawowych.
Prowadzimy cały czas pracę nad tym, żeby zaznaczyć pewne normy, które są. Właśnie między innymi tego wieku korzystania z internetu, bo to są też dwie różne rzeczy. Korzystanie z narzędzia, czyli telefonów, tabletów, a korzystanie z internetu i tych różnych treści, które są tam niebezpieczne. Kontrole rodzicielskie. Mówiliśmy tutaj o aplikacjach, ale tak naprawdę no, musimy legislacyjnie tutaj te normy wypracować. Oczywiście zawsze jest tak, że te normy można obejść, no bo trochę tak jest, że to złodziej pilnuje tego, którego chce okraść, a nie odwrotnie, więc często te ruchy nas wyprzedzają, a praca legislacyjna też nie jest pracą krótką. To jest nasze wyzwanie, pracujemy. Mam nadzieję, że niedługo ten pakiet ustaw będzie na stole, będziemy nad tym debatować. Tak jak mówię, tutaj ograniczenia wiekowe to jest na pewno bardzo ważna sprawa, ale też właśnie ta kontrola rodzicielska. No i edukacja, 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 jeszcze raz edukacja. Edukacja oczywiście dzieci, ale też rodziców, Bo to też ta odpowiedzialność rodzica jest tutaj kluczowa.